I should try to stay out of sight.
Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Oddysey. Słuchajcie, Achaja. Jesteśmy obecnie w mieście, w którym obecnie się znajdowaliśmy w tamtym odcinku. Tak to chyba są myślę, ale jak się zapominam nazwy. Cóż, mówi się, to jest oczywiście Patraj. I słuchajcie, idziemy do Demokryta. Zobaczymy, co on ma dla nas za zadanie, jak możemy mu pomóc. I nie powiem, że jestem tym zadaniem zainteresowany to dość mocno, ponieważ yy, wypadałoby zdawać sobie sprawę z tego, kim był Demokryta,
These people sure like building boats.
a to z całą pewnością jest bardzo istotna osoba, jeżeli chodzi o czasy starożytne, w związku z tym każdego zachęcam do zgłębienia tej postaci, a ja pomówię z Demokrytem właśnie.
You, come here. I need your help with something. Come to see the richest man in Achaia, have you?
You don't look rich.
The richest person in any land is the one who wants for the least, and I want for nothing at all.
Rich, wanting for nothing, and calling me over to help. Doesn't make sense.
Ah! <laughs> A mind that thinks for itself. Someone save me from this horror.
Uh,
Relax, relax. The name's Demokritos, renowned thinker of thoughts, writer of rites, and questioner of answers.
I'm Alexios, and I've never heard of you.
Probably says more about you than me, Alexios. <laughs> Now you came here to help, hmm? So happens I've uncovered the whereabouts of three divine mathematical discoveries.
Mathematical discoveries? Really?
Yes, really. The theorems, when combined with my own, will unlock the greatest mystery in the universe, which, as you know, is a place where mysteries strive to remain locked. Bring these three theorems to me, and I will reward you handsomely.
So, you get the theorems, and I get the reward, from a man who seems completely disinterested in drachmae.
<laughs> Drachmae is for idiots! What I offer is far greater than that. But first, the theorems.
Fine. What are they?
Only the greatest achievements of rational thought. The original transcriptions of the Golden Ratio, the Pythagorean Theorem, and Zeno's Paradox.
Tell me about Zeno's paradox.
Myself excluded, <laughs> Zeno of Elea was the world's brightest philosopher, known for writing paradoxes that could stump anyone. His work was thought destroyed, but I happen to know the priests in Locris saved it.
Możemy je mieć, teoretycznie oczywiście.
About the golden ratio.
Ah, the divine number. It's a guiding principle in architecture, sculpture, and is found in nature too. The original is wasting away in the dirty hands of sculptors in Argos. It should be with a mathematician, like me. <laughs>
Tu nie jestem pewien.
Where am I going to find the Pythagorean theorem?
It's all around you, of course. Deceptively simple but subtly mysterious. The equation was apparently etched in stone. I heard the tale it was lost in sunken ruins between three islands that form a triangle.
To będzie trochę zabawy chyba.
I'll find these theorems for you.
Come back as soon as you have one.
E, dobra, zobaczmy to sobie na mapce, słuchajcie. Tutaj okazuje się, że jednak tego nie mamy z Lokrydy. Szkoda. Po prostu podejrzewałem, że udało nam to się podczas eksploracji zdobyć. To tu jest jedno, Argos, Argolia, to będzie tutaj drugie. Dobra, i trzecie. Trzecie gdzie? Trzy wyspy tworzące trójkąt. Raz, dwa, tutaj jest na siłę, że trójkąt można powiedzieć. Yy, póki co chciałbym to sobie na mapce zlokalizować, a nie... Oho, Tasos. Posąg, to nie to. Tutaj D L C. Dobra, to sobie, słuchajcie, jakoś jeszcze odkryjemy. A dobra, Tira, Paros i Anafi. Tira, Paros i Anafi. No rzeczywiście. Chociaż z drugiej strony tutaj też jest trójkąt. Tak, chociaż to widzicie. Ale słuchajcie, skoro to jest zadanie takie no, typowo na Explore, Explore, to póki co tym się nie będziemy zajmować i skupimy się na przeczesywaniu sobie terenu tutaj właśnie Patrai. A te zadania, gdzie musimy coś zwiedzić, coś zobaczyć i tak dalej, i tak dalej, to już sobie załatwimy przy najbliższej możliwej okazji. Ponieważ jednak nie chciałbym teraz tak troszkę, no jednak tego eksploru mm, rozrywać, tak, jeżeli tak to można powiedzieć, to owszem, byśmy dalej sobie coś nowego odkrywali, poznawali, ale chodzi mi stricte o eksplor na terenie Achai. To miałem na myśli, mówiąc o rozrywaniu eksploru. Dobra, Aleksios w górę. Przykucnijmy tutaj. Hmm, tego nie zabiło, chociaż nie, dobra, poległ. Okej, to było nieoczekiwane. Udało się go zabić. Jak to znowu ja? Spotkaliśmy się już? Ja sobie nie przypominam.
Oj, już mamy najemnika na sobie. Kuźwa. To powiem tak, długo nie porozmawialiśmy samemu. Niestety. Grylos zwany przerażającym. W ogóle na koniu jedzie. Niech mu będzie. No to zapraszam go konno tutaj. Niech wjeżdża. I patrzcie, nie wejdzie. Po prostu nie jest w stanie tego zrobić. O ty. Patrzcie, jaki wesołek. Ale dobrze, że moją uwagę zwrócił, bo to znaczy, że w tym miejscu mamy tak troszkę słaby punkt naszego miejsca, w którym ich wszystkich, wszystkich atakamy. Dobra, weź sobie miecz. Kozik do grzybów. Nawet nie wszedł. Może tego podtrutego na początek. A potem zobaczymy, co da się zrobić za pomocą młotka. Dobra. No i R K. Dwa. Trzy. Niech będzie. Chociaż nie ukrywam, że wolałbym Grylosa, słuchajcie, strącić. Ale to nie musi być takie proste zadanie. Owszem, mamy tutaj młotek, który ma potencjał. Aha, przyjaciel Hadesa. Nie wnikam czemu. Ale słuchajcie, chyba będę musiał tą kuźnię Hefajstosa jednak niebawem odwiedzić, ponieważ mimo wszystko mam wrażenie, że bijemy ich ciutkę za słabo. Tak tyci tyci, że mogłoby być lepiej, mam wrażenie. Dlatego nie chciałbym się męczyć bardziej niż to konieczne. Aczkolwiek wiadomo, przy skalowaniu postaci, tak, przy skalowaniu wszystkiego, no to yy, różnie może być. Znowu atakujemy Grylosa. Dobra, unik. Tutaj to w sumie to zbroję, słuchajcie, to, że yy, najemnik lub żołnierz, yy, jeżeli będzie mieć w pobliżu mieszczanina czy kogoś innego, to obrażeń tej osobie nie zada, ale nam, słuchajcie, obrażenia yy, zawsze zada.
Z czego to wynika? Pojęcia nie mam. Ale napiszcie swoje propozycje w komentarzu. Chętnie zobaczę, jakie są wasze teorie. Natomiast moja teoria obecnie jest taka, żeby stąd spierniczać, ponieważ tak troszkę to idzie nam zupełnie nie po myśli od pewnego momentu. I tak właściwie mogą sobie bardzo łatwo, słuchajcie, zdjąć, a to by było bardzo niekorzystne. My tutaj musimy gdzieś się zaraz schować, po prostu ich zgubić, żeby aby udało się żyćko odnowić. O, wybornie, dało radę. Wiecie, jak wcale dawno nie uciekałem, żeby się zregenerować. No ale to dobrze, bo tylko świadczy o tym, że jednak mm, nasz jest śmiertelny, tak? I mimo tego, że dość potężny, jednak może stracić życie. Dobra, czwórka jeszcze. Wybitnie. I wracamy do domu lidera. I tutaj co my tu jeszcze musimy zrobić? Tylko skrzynki zgarnąć i powybijać zagrożenie. Tego nie jest aż tak dużo. No chodź tu. No. A nie niepokonana. Póki co niepokonana, to może by się zgadzało. Dobra, patrz, już przyszła. Dobra. I tu widzę pakiet trutek. Niestety. Ale też również, no, na całym szczęście wszyscy dzielimy ten sam poziom. Więc szanse mamy, myślę, że mimo wszystko fajne. Dobra, rób szybko unik, panie. R K. Dwa. I trzy. Kurczę, no jest spadł, nie ma opcji nawet. A szkoda, by się przydało, żeby spadli, to by ich fantastycznie osłabiło. Dobra. Wow, mocno bije. Unik, unik.
Mm. Teraz mogę zaatakować. Co zepsułem? Oj, oj. Spokojnie, jedynka. Dobra, niespokojnie, trójka. Ale to jest właśnie efekt tego, że on kuźwa nie trafia, tak? Że tu jest to namiętne pudłowanie cały czas. Dobra, szybko leczenie. Unik. Unik kolejny. Zmień brońkę. Po raz pierwszy, po raz drugi. I ona powinna paść od trutki. Bo to jest już, słuchajcie, na ostatnich nogach z tego co widzę rzeczywiście. Dobra, unik, unik. No, w pięknym momencie to uniknęłaś, koleżanko. Ale mówiłem, że już nie będziesz niepokonaną. No i czyżbyśmy go mieli? Słuchajcie, bardzo możliwe, że jednak nie. Teraz to jest już właściwie pewne, że nie. Ale udało się trójkę wykończyć, także trochę tutaj dobrego dla siebie zrobiliśmy. No właśnie tu. Że to wiem, że was pokonam wszystkich. Dobra. No spokojnie z nimi. Tutaj nie ma co teraz się emocjonować. Zwłaszcza, że oni są już naprawdę blisko zostania wyeliminowanym. Chyba naprawdę dużo obrażeń tracę, mam wrażenie. Teraz sobie zobaczymy, jak to wygląda na brońkach o trzy poziomy wyższych. Eee, dobra, trzydzieści pięć, no to nie jest tak dużo. Ale to sto osiemnaście z drugiej strony obuch sześć, nie ma tragedii, sto osiemnaście. Powiem tak. My tak dużo tych obrażeń nie stracimy. O dziwo. Aleksios. Jeszcze się nie nauczyłeś, że chyba nie popłaca? No chyba nie ogarnął. Chodź tutaj.
Dziabnięty? Dziabnięty. Dobra, czyśćmy sobie to szybciej. Bo jeszcze naprawdę ile można. I tu mamy jeszcze dwa skarby do zgarnięcia. Tu kolejny. I tutaj wewnątrz mamy jeszcze jeden. Tędy można, nawet trzeba, bym powiedział. Dobra. Słuchajcie, ja myślę, że sobie między odcinkami ulepszę wyposażenie i przy okazji stawię trzeba temu najemnikowi jeszcze. Poszukiwacz wrażeń. No właśnie znalazł wrażenie. I co, o to chodziło, kolego? Naprawdę, mam nadzieję, że tak. Dobra, unik. I to patrzcie, niby ciężka zbroja, a gość jednak potrafi skoczyć. Taki niby grubas, a jednak cyrkowiec. Można powiedzieć. A przy okazji piroman. Dobra, trójka. Dla bezpieczeństwa po prostu naszego i swojego. Bo mimo wszystko nie chciałbym, żeby tutaj, wiecie, gościu mnie atakuje dwoma ciosami, czy tam jednym i ja już połowy żyćka nie mam. Naprawdę chciałbym, no, trochę jeszcze pożyć. Wow. O czym mówiłem? Właśnie to. Tak trochę nie wiem, ale czy nie macie wrażenia, że jego zbroja trochę przypomina Ornsteina albo Smougha z Dark Souls? Dajcie w komentarzu, co o tym uważacie w spostrzeżeniu. Może być postać inspirowana oczywiście, ale też no ciężko powiedzieć, tak? Kandakę zwana Głazoręką. Nie wnikam czemu. Ale podejrzewam, że raczej jej pięść jak spotka się z kamieniem, to pięść wygrywa. I to w przedbiegach. Dobra. Dlatego oczywiście będę teraz atakować, tak? Chcę to, chcę ten Boletorion y, sobie ładnie wyczyścić.
I nie ma opcji, żeby było inaczej. Słuchajcie, piąty najemnik. To jakiś obłęd w tym odcinku. Większego konglomeratu yy, najemników nie mieliście? Dobra. To my tu. Może nie jest łatwe, ale ci tego nie ułatwię. Ty wspina się, patrzcie. A jest głazoręka, rzeczywiście. Powiem, że szybko przyszła, żeby rozwiać nasze domniemania. Dobra. Niech ona ich tutaj trochę przetrzebi jeszcze tą trutką. A ja spróbuję tutaj coś jeszcze zrobić, ale jak widzicie, bez adrenaliny ani rusz. To musimy być bardzo uważni podczas tej walki, bo inaczej naprawdę nam się stanie szybko ziazia ze skutkiem śmiertelnym. No kuźwa. Dobra. Tu przebiegli. Wow. Zawróć. Słuchajcie, tu już jestem razy blisko zgonu w tym odcinku, nawet tego nie zliczę. Ale słuchajcie, gdyby ktoś pytał, gdzie opór? Tutaj. Otóż tu. Będzie z zaskoczenia atak? Otóż nie. Skrytobójstwa nie będzie, ale będzie taki oto masaż mieczykiem w punkty witalne na ciele. Jak najbardziej. Dobra, zmieńmy brońkę. R K, ale to nam w ogóle nie wyszło. Wszystko poszło na tarczę. No i oczywiście nie jestem z tego tytułu specjalnie zachwycony. Dobra, tam przejdziemy. Ponownie. Słuchajcie, no... Prawie, że pięć gwiazdek, tak? Po pięć hełmów. Więc tutaj widać, jak bardzo yy, zaszliśmy im za skórę. Dobra. Ryzykuję jedynkę. Aleksios, kuźwa, ja tam sądziłem, że ty doskoczysz, że szybko kogo trzeba zdzielisz przez łeb, a ty taki świński numer wywinąłeś. Dobra, tędy.
I nie powiem tego... Mm, tej kary samej głowy nie chcę płacić, bo to będzie dużo kosztowało. Więc no tego też tak nie mogę zostawić, nie? W związku z tym podejrzewam, że ta ilość najemników, z którymi walczymy, w najbliższej przyszłości ulegnie znacznemu wzrostowi. Tak, dobra, póki jeszcze mamy czas, fajną ilość, po, po prostu to przemęczmy. I teraz jedyneczka. I kobelem to jest to, co sobie bym życzył, żeby było. Dobra, teraz szybko leczenie. I czwóreczka. Wybornie. Dobra, przywódca Achai wrażliwy. Świetnie. Ale czy to będziemy podbijać, że to jest ateńskie, to oczywiście nie, ale w wypadku Sparty jestem skłonny tutaj powalczyć. To jest raczej ateńskie, po prostu tutaj wiecie, a w tym momencie nie mam czasu na zastanawianie się, do kogo to należy. Po prostu tutaj no mam tylko jedno zadanie bojowe, pokonać ją i samemu nie zdechnąć. Ale to miała być czwórka. Dobra, ciul. Damy sobie radę jakoś. No, zdychaj. Naprawdę, już możesz. Uff, słuchajcie, tutaj sobie wyczyścimy tą lokację. Oczywiście dwa skarbki mamy gdzieś. Jeden, drugi. Ale nie powiem, no, było gorąco. To, że siodełko pokazuje, jak silną postacią jest w tym momencie Aleksios, a też jednak to, że trochę farta mieliśmy, nie? Wiesz to, Aleksios. Uff. Słuchajcie, powiem wam, że takich intensywnych walk to ja dawno nie toczyłem. Przy okazji świątynia Artemidy. I tu jeszcze jest ten obóz bandytów, o którym pamiętam. I to będzie tak właściwie tyle. Potem będziemy mogli przejść sobie tutaj. Nie, w pobliżu tych szczytów erytameńskich. Choćby tutaj, tu. I, i zobaczymy, jak się dalej ułoży. To już widać, że y, łatwo nam odpuszczone nie będzie. E, tak więc, moi drodzy, bo to już widzę, że czas. Słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Jak widzicie, pięciu najemników próbowało, pięciu najemnikom się nie udało nas pokonać. A my sobie kończymy czyścić już Patrę i widzimy się w odcinku kolejnym. W tym to by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę dla was C i zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, klikania do opisu odcinka, gdzie macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!